Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj robimy kolejną jesienną zupkę, chowder z kukurydzy. Zaczynamy. A tradycyjnie dokładną listę składników znajdziecie w opisie pod filmem. Zaczynamy od przesmażenia tofu. Tak naprawdę chowder zaczynamy od y, smażenia boczku, dlatego pomyślałem, że takim dobrym zastępnikiem właśnie tego składnika będzie wędzone tofu. Na rozgrzany garnek ląduje oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia i tofu. Kroję cebulę i czosnek i za chwilę dodam do chrupkiego tofu. Cebulę kroję w grubą kostkę. Dodaję cebulkę. Słuchajcie, naprawdę pachnie fantastycznie. To musi się teraz dobrze podsmażyć. Wrzucam liście laurowe. One zawsze dobrze pracują, jak się właśnie dodaje do fragmentu smażenia. Jeszcze więcej aromatu wydobędą. Czosnek siekam w plasterki i dodaję czosnek do cebulki. Ścinamy ziarna kukurydzy. Trzeba dość blisko prowadzić nóż kolby, żeby jak najwięcej tych ziaren udało nam się po prostu ściąć. I kukurydza ląduje w garnku. I zabieram się za krojenie ziemniaków. Ziemniaki kroję w plasterki. Uwielbiam ziemniaki w skórkach, a szczególnie młode ziemniaki, także nie przejmuję się obieraniem. We wszystkich zupkach, szczególnie wegańskich, właśnie takie podsmażenie z lekkim, takim nawet powiedziałbym przyjaraniem dna patelni świetnie robi właśnie intensyfikacji smaku. Taka zupa będzie dużo bardziej smaczna i intensywniejsza właśnie przez te przypalenia. Zalewam teraz zupę wodą i przyprawiam sosem sojowym. I naszą zupę gotujemy około dwudziestu minut od momentu zawrzenia. Zupa już ugotowana, ziemniaczki miękkie. Teraz doprawię odrobiną słodkiej papryki i sokiem z połowy cytryny. Wy koniecznie sprawdźcie, czy zupa jest wystarczająco słona. Ja już sprawdziłem i moja jest idealna. Jeżeli chcecie dosolić, to najlepiej sosem sojowym. I teraz mam namoczone wcześniej nerkowce i będę blendował z odrobiną płynu, tak żeby zrobić taką troszkę e, śmietankę wegańską.
I wlewamy z powrotem do garnka. I zobaczcie, jaka zupa zrobiła się wspaniale kremowa. Słuchajcie, zobaczmy, jak smakuje zupka. Mm, pyszna jesienna zupka, kremowa od nerkowców, słodka kukurydza, ziemniaczek, ekstra zupka na słoty i chłodne dni. I wykładamy. Słuchajcie, do tej zupy będzie pasowała naprawdę cała masa świeżych ziół. Ja mam akurat tutaj świeże oregano, ale tymianek, bazylia, natka pietruszki, koperek, naprawdę mnóstwo ziół pasuje. Także znajdźcie coś świeżego, coś aromatycznego i ta zupka będzie po prostu boska. Dajcie mi znać, jak wyszedł ten przepis. Łapki w górę, zasubskrybujcie kanał i odwiedźcie mojego Instagrama. Cześć! A inna zupka czeka na Was tutaj.